Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z hamulcami. Wiem, nudny odcinek, e, tych odcinków już było. E, natomiast wiele osób pisze, żebyśmy też e, nagrali film po robocie takich hamulców. I jak w tym filmie też chciałem, żeby coś wniósł do e, waszego życia, do waszych napraw, do waszych przemyśleń. E, I tak, mamy tutaj B M W jeden, mm, bodajże osiemnasty rok. E, Auto trafiło do nas na hamulce. I tutaj po demontażu kół pokażę Wam może, jak wyglądały przody, jak tyły. E, Po demontażu kół, e, hamulce przednie z bardzo dużym rantem. Tutaj mamy z jednej strony, tutaj mamy przód z drugiej strony. Bardzo duży rant. Ten rant już, e, jak zobaczycie sobie, przeciął nam czujnik zużycia, e, czyli bezdyskusyjnie kwalifikował się do wymiany. E, I z tyłu po demontażu kół tarcze może nie wyglądały najgorzej, natomiast widzicie te przebarwienia, to są takie nierówności na tarczy. Tutaj jest taki dołek w tym miejscu. E, z drugiej strony widzicie, jak ta tarcza tutaj się mieni, też jest krzywa. I tutaj też mamy pofałdowanie. Chyba lepiej to będzie wyglądało o, pod światło. Widzicie, ta tarcza jest nierówna. Grubościowo ta tarcza nie jest zła. I tutaj po oględzinach wszystkich klocków, tutaj sobie mamy pierwszy klocek, mamy drugi klocek, trzeci, gdzieś tam jest czwarty. Zadzwoniłem do właściciela. Mm, tutaj mamy oczywiście tarczobębny. E, zadzwoniłem do właściciela, czy tył, czy, czy tył też ruszamy, bo na jednym z klocków jest około dwadzieścia procent. E, natomiast też po demontażu zauważyłem, że tutaj nam ten klocek się już odkleja od, e, tej podstawy. E, I zapytałem, czy wymieniamy, czy właściciel chce dojeździć jeszcze, bo jeszcze zera totalnego nie ma. Też nie jest w takim stopniu tutaj, e, odlepione, żeby już odpadło. Natomiast zaczyna się już tutaj odlepiać. Mm, tutaj wymiana samych klocków na te tarcze, e, byłaby dla nas strzałem w kolano, bo zaraz wróciłoby samochód na reklamację, ponieważ, e, byłyby Dziwne dźwięki podczas hamowania, najczęściej piski, nie piski i tego byśmy samego nie wymienili. Więc dwie opcje: albo ruszamy wszystko i wymieniamy, albo zostawiamy i właściciel sobie dojeżdża. I tutaj właściciel bardzo świadomy powiedział, robimy komplet wraz z płynem hamulcowym, tak żebym miał znowu święty spokój na dłuższy czas. I tak też zrobiliśmy. Z przodu mamy wymienione klocki, tarcze, przylżnia pod piastą wyczyszczona, prowadniczki z tyłu wyczyszczone. Tutaj mamy jarzma podemontowane, wszystko widzicie dokładnie wyczyszczone, zaciski dokładnie wyczyszczone, blaszki, tak jak mówimy często, że wymieniamy i też są tutaj wymienione. Koszt tych blaszek niewielki, natomiast one też po pewnym czasie tracą swoje właściwości. Z tej strony tak samo, wszystko odpylone, wyczyszczone, użyte odpowiednie smary, tarcze powlekane tutaj, czyli lakierowane nie odtłuszczamy, zostawiamy je tak, przychodzą w pudełku. Tutaj przechodzimy do tyłu. Tutaj mamy tarczobębny, czyli do ręcznego tutaj mamy pod spodem szczęki, do hamulca nożnego mamy tutaj klocki i tarcze. I tutaj podobna sytuacja. Wszystko zdemontowane, odczyszczone, dokładnie wyczyszczone, odpylone, użyte odpowiednie smary. Oczywiście czujniki zużycia nowe. Te tarcze, jak przychodzą nielakierowane, tak specyficznie są natłuszczone, je odtłuszczamy zmywaczem. Z jednej, jak i z drugiej strony. I tutaj Magda też zamówiła szczęki, natomiast szczęki były w idealnym stanie, praktycznie w ogóle zużycia. Pooglądałem je, wyodmuchałem wszystko, poczyściłem, wyregulowałem, zostawiłem stare szczęki, bo według mnie spokojnie jeszcze długo będą służyły w tym aucie. Nie widziałem nigdzie żadnych elementów zgrzania, żadnych elementów, żeby coś się rozklejało. Zostawiliśmy oryginalne szczęki. Z tej strony tak samo, tarcza odtłuszczona, piasta przylżnia wyczyszczona, nowa blaszka, nowy klocek. Tutaj wszystko dokładnie wyczyszczone. Widzicie, że to jest wszystko podoczyszczane. Tutaj jeszcze nie zakładam tego przewodu, bo będę płyn hamulcowy wymieniał, więc tutaj będę podłączał sobie urządzenie. I tak, co tutaj było mi niezbędne, bo też się pytacie. Tym odtłuszczamy, czyli zwykły zmywacz do hamulców. Po co nam klej do gwintów? Tutaj jak montujemy jarzma, zawsze podczas zakręcania dajemy niewielką ilość kleju do gwintów. Tutaj jest na przykład taki klej do gwintów. Te połączenia między jarzmem a klockiem smarujemy sobie takim niebieskim smarem, bardzo wygodny, bardzo starcza na bardzo długo i Polecam w stu procentach. Po co mi tutaj takie płótno do czyszczenia? Po to, że jak wykręciliśmy te prowadniczki z tyłu, tym płótnem to wszystko czyścimy. Po co mi papierek ścierny? Po to, że tam, gdzie nie mogłem dojść szczotką, tam, gdzie nie mogłem dojść o tym krążkiem ściernym, ręcznie czyściłem zakamarki papierkiem ściernym. No i w zasadzie to byłoby na tyle. Teraz wymieniamy płyn hamulcowy. Jazda testowa, przy okazji jazdy testowej docieranie i dopiero po wstępnym dotarciu oddajemy, e, oddajemy samochód właścicielowi. Oczywiście też go instruujemy, jak ma dalej zachowywać się z procesem docierania i jak ma dbać o hamulce, bo e, sama wymiana hamulców nie kończy się tutaj e, tym, tylko też trzeba, tak jak o turbinę, tak jak o inne elementy, dbać o układ hamulcowy. Tutaj widzieliście już w naszych filmach, jak dbać o układ hamulcowy. Natomiast w ramach przypomnienia pierwsze sto dwieście kilometrów hamujemy delikatnie, unikamy zgrzania hamulców, e, czyli jeździmy naturalnie. Jeżeli mamy potrzebę jakiegoś długiego, gwałtownego hamowania, e, zanim zatrzymamy samochód, nie zanim wyłączymy, tylko zanim zatrzymamy samochód, przejedźmy jeszcze kawałek, tak żeby podczas kręcenia ta tarcza się nam troszkę ostudziła. Oddawanie temperatury na tej powierzchni, gdzie nie ma klocka, a na tej powierzchni, gdzie jest klocek, to akurat jest e, zły przykład, bo jest mały ten klocek, więc tutaj ta powierzchnia jest bardzo mała, natomiast są klocki, gdzie zajmują prawie jedną czwartą e, tarczy. E, musimy przejechać kawałek, delikatnie niech ta e, tarcza się wystudzi, dopiero wtedy zatrzymać samochód i wyłączyć silnik. Także takie szybkie przypomnienie co do układu hamulcowego. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!